Najwyższy czas na deser. Zapraszamy na małe co nieco. Będzie nam do tego potrzebne kasza manna, maliny, cukier brązowy i mleko. Kaszę manną gotowaliśmy ostatnio u nas w domu, więc będzie w przepisach ostatnio gotowane. Kasza manna. Uruchamiamy ponownie. Zakładamy motylek. Motylek zakładamy pomiędzy ostrza. Wlewamy litr mleka, ale my będziemy robić pół porcji, więc wlewamy połowę. sto gramów kaszy mannej. My wsypujemy pięćdziesiąt. dwadzieścia pięć gramów cukru. W naszym przypadku my wsypujemy mniej cukru, ale oczywiście preferencje słodkości każdy ustala sobie samemu. Ok. Kasza manna zrobiona, zabieramy się za malinki. Starczyło na trzy miski kaszy manny, a teraz przechodzimy do podgrzewania malin. My mamy akurat maliny mrożone i wyszły słodkie, więc nie będziemy ich dosładzać. Warto dodać, że maliny są dodatkiem, których nie ma w przepisie, więc robimy sobie je na własną rękę. Podgrzewamy je na cztery minuty. Przy tej okazji możemy powiedzieć, jak działa timer. Najpierw kręcą się sekundy. Po przekroczeniu minuty zaczynają sekundy lecieć jako dziesięć sekund, a później jako pół minuty, żeby łatwiej było dojechać do jakiejś tam dużej odległości czasowej. No my potrzebujemy na cztery minuty. dziewięćdziesiąt stopni. Prędkość na pół obrotu. Będziesz jadła zaraz kaszkę? Tak? Tak, zrobiło się. Mhm. Chcesz pomóc? To weź. Tak.
Tutaj też.
Tata.
I tutaj też.
Tata. Tata.
Dobra.
Tata. Tata.
Już wystarczy, dziękuję. My idziemy jeść. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapę w górę, będzie lepszy zasięg. Smacznego!